Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Dlaczego potrzebne jest dokładne mycie silnika samochodu, środki do mycia i ich główne cechy? Jak prawidłowo umyć silnik? Wideo o tym, jak i co wyczyścić skrzynię biegów z brudu. Właściciele samochodów oczywiście monitorują wygląd swoich żelaznych koni, okresowo poddając się praniu. Mycie nadwozia pozwala zachować lakier. Czyszczenie wnętrza pozwala utrzymać porządek w środku. Silnik jest sercem samochodu. Tak jak ludzie dbają o swoje serce, tak należy zwracać należytą uwagę na silnik spalinowy znajdujący się pod maska samochodu. Ma on tendencję do brudzenia się, choć brud nie jest widoczny z zewnątrz. Oznacza to, że silnik wymaga okresowego czyszczenia i mycia. Dlaczego należy myć silnik samochodu? Zanieczyszczenia i nadmiar oleju powodują przegrzewanie się silnika, a poprawność jego działania jest zakłócona, przegrzewaja się ścianki cylindrów, wszystkie procesy SA zakłócone. Zima do silnika spalinowego dostają się również szkodliwe dla elementów silnika odczynniki. Jeśli chodzi o zużyty olej silnikowy, ma on znaczący wpływ na rozwój zanieczyszczeń. Film olejowy nie chroni, lecz pogłębia korozję. Cząsteczki metalu niszczą powierzchnię części. Zanieczyszczenia osadzające się na zamontowanych podzespołach skracają ich żywotność. Podsumowując powyższe, możemy wyróżnić kilka powodów, dla których konieczne jest mycie silnika: zwiększenie żywotności układu napędowego, zapewnienie prawidłowego działania układu chłodzenia chłodnicy, zapobiegając przegrzaniu silnika z powodu tworzenia się błota na metalowych częściach, spowolnienie zużycia elementów silnika poprzez poprawę wymiany ciepła i zapobieganie korozji, zapewnienie prawidłowego funkcjonowania elektronicznych wskaźników i urządzeń w komorze silnika, wyżywotności układu zapłonowego, zminimalizowanie ryzyka pożaru w przypadku iskry lub przegrzania spalin. Ważnym powodem mycia silnika jest przygotowanie samochodu przed sprzedażą. W ten sposób kupujący może ocenić stan przestrzeni podmaska. Ponadto wycieki płynów technicznych, takich jak olej, olej opałowy, inne płyny, SA wyraźnie widoczne na czystym silniku. Oznacza to, że jeśli w porę zauważysz problem, możesz go szybko naprawić, oszczędzając wiele wysiłku i pieniędzy. Wreszcie, z silnikiem, który ma brud tak gruby jak palec, nigdy nie przejdziesz kontroli. Nie ma jasnych przepisów określających, jak często należy myć silnik. Zazwyczaj doświadczeni kierowcy robią to dwa razy w roku, jesienią i wiosna. Można to również robić zima, jeśli pozwalają na to warunki pogodowe, ponieważ w niskich temperaturach jednostka szybciej ulega zanieczyszczeniu. Ale po umyciu o tej porze roku silnik musi być dokładnie wysuszony, w przeciwnym razie zamarznie, ulegnie awarii. Możesz udać się do myjni samochodowej, gdzie za stosunkowo niewielka kwotę wyczyścisz jednostkę napędową strumieniem wody pod silnym ciśnieniem, ale z ryzykiem zawilgocenia sprzętu elektrycznego, co może doprowadzić do naruszenia generatora, rozrusznika i innych ważnych systemów, lub umyj silnik własnymi rękami. W tym drugim przypadku będziesz mieć pewność, że poświęciłeś wystarczająco dużo uwagi sercu swojego samochodu i byłeś z nim ostrożny. Podpowiemy, jak zrobić to poprawnie. Jak czyścić silnik? Aby dobrze wyczyścić silnik z brudu i plam oleju, potrzeba czegoś więcej niż gabki i wody. Jest to proces czasochłonny i pracochłonny. Potrzebne są specjalne preparaty, które można kupić w sklepie motoryzacyjnym na rynku lub zamówić online. Skutecznie czyszczą one silnik i przestrzeń pod maska. Autochemia do mycia silnika różni się składem, jest uniwersalna i specjalistyczna. Uniwersalne preparaty nadają się do każdego zanieczyszczenia. Specjalistyczne kompozycje walczą z określonymi typami, brudem, olejem, płytka nazębna. Jeśli silnik nie jest mocno zanieczyszczony, można użyć uniwersalnego środka. W przypadku silnego zanieczyszczenia różnego rodzaju lepiej jest stosować specjalistyczne preparaty. Środki do mycia silników spalinowych dostępne są w postaci płynów, sprayów lub skoncentrowanych żeli. Wygodniejsze jest stosowanie aerozoli, gdyż pokrywają one duże powierzchnie i wnikają w trudno dostępne miejsca. Pestone Heavy Duty środek czyszczący w formie aerozolu. Rozkłada olej i brud w zaledwie 10 minut. Produkt tworzy gęsta pień na czyszczonej powierzchni. Po upływie określonego czasu zmywa się go woda. Produkt skutecznie usuwa brud i osady olejowe, ale może nie poradzić sobie ze starymi osadami. Jeśli go wybierzesz, myj silnik regularnie, unikając powstawania uporczywych plam. Liqui Moly Motorraumreiniger. Liqui Moly Motorraumreiniger, środek czyszczący w formie sprayu, pakowany w puszkę o pojemności 400 ml. Zdolny do usuwania osadów smaru, pyłu drogowego, odczynników i plam oleju, w tym starych osadów. Po zastosowaniu odczekać 15 do 20 minut, a następnie spłukać strumieniem czystej bieżącej wody. Uwaga! Marka Liqui Moly jest często podrabiana. Dlatego nie kupuj środków w podejrzanych miejscach, zwabionych niska cena. W takim przypadku nie uzyskasz stuprocentowych rezultatów, jak gwarantuje oryginalny producent. STP Heavy Duty Degreaser jest produkowany w postaci cylindra aerozolowego o pojemności 500 ml. Przeznaczony jest do czyszczenia i mycia silnika samochodów osobowych, SUV i dostawczych. Jest w stanie walczyć z silnymi i nieświeżymi osadami. Czas działania wynosi około 15 minut. Zgodnie z wynikami testów wykazuje skuteczne usuwanie 85% osadów. Jedyna wada jest brak instrukcji obsługi w języku rosyjskim.
Lawr pianowy środek czyszczący produkcji krajowej. Piana, utworzona w procesie, skutecznie walczy z zanieczyszczeniami różnych typów. Ponadto zapewnia dodatkowa ochronę elementów układu napędowego przed skutkami korozji. Lawr jest produkowany w postaci koncentratu. Przed użyciem należy go rozcieńczyć woda zgodnie z instrukcją, a następnie nanieść na czyszczone powierzchnie. Czas działania wynosi około 5 minut. W przypadku występowania trwałych zanieczyszczeń nie jest konieczne rozcieńczanie koncentratu. Przedstawione środki do czyszczenia silnika i przestrzeni podwozia SA skuteczne i łatwe w użyciu. Skutecznie działają również specjalne urządzenia do mycia, w których brud jest usuwany przez ciśnienie wody pod wysokim ciśnieniem, np. Kärcher. Urządzenia te powinny być jednak używane z dużą ostrożnością, aby nie uszkodzić przewodów elektrycznych, czujników, uszczelek. Szczotki i szczotki o różnych rozmiarach pomaga wyczyścić trudno dostępne miejsca. I, oczywiście, trzeba zaopatrzyć się w szmaty do mycia obudowy jednostki napędowej. Ważne jest również, aby zastanowić się, jak wysuszyć silnik po umyciu. Można to zrobić za pomocą kompresora, odkurzacza, suszarki do włosów lub puszki sprężonego powietrza, która jest sprzedawana w każdym sklepie komputerowym. To prawda, jedna puszka na całą objętość może nie wystarczyć. Nie ma sensu oszczędzać pieniędzy i próbować wyczyścić silnik płynem do mycia naczyń, na przykład Fairy. Ten produkt doskonale radzi sobie ze smarem spożywczym, ale nie będzie w stanie pokonać oleju silnikowego. Jednak do czyszczenia silnika absolutnie nie wolno używać benzyny, parafiny, oleju napędowego, innych łatwopalnych płynów. Po uruchomieniu silnika po takim czyszczeniu będzie on dymił. Nie używaj również niespecjalistycznych chemikaliów gospodarstwa domowego. Większość z nich zawiera zasady lub kwasy, które powodują korozję elementów gumowych i plastikowych, a także utleniają powierzchnie metalowe. Jak czyścić silnik? Specjalistyczne preparaty chemiczne nie są bezpieczne, dlatego należy starannie przygotować się do ich użycia. Podczas rozpylania preparatów i dostania się ich na skórę i błony służowe może wystąpić reakcja zapalna lub alergiczna. Plamy oleju z komory silnika mogą popłamić odzież i będą bardzo trudne do sprania. Pierwsza rzeczą do zrobienia jest założenie kombinezonu roboczego. Należy chronić narządy oddechowe za pomocą respiratora lub maski. Zakładamy rękawice, aby zapobiec przedostaniu się chemikaliów na dłonie. Odzież chronimy opaskami, a oczy specjalnymi okularami. Po przygotowaniu wszystkiego, co niezbędne, pojemnik z woda, szmaty, gabki, szczotki o różnych rozmiarach, sam detergent, wjeżdżamy samochodem do garażu i przystępujemy bezpośrednio do mycia silnika. Nawiasem mówiąc, jeśli chcesz, aby podłoga garażu pozostała czysta, przygotuj również pojemnik, do którego spuścisz brudną wodę. Schłodzić silnik do temperatury plus 50 stopni. Jeśli jest gorący, każdy detergent wyschnie lub zagotuje się na nim.
Jeśli samochód był zaparkowany w zimnym garażu przez długi czas, silnik należy nieco rozgrzać. Sprawdź okablowanie pod katem gołych przewodów, dziur i pęknięć. Wyeliminuj te wady, w przeciwnym razie może dojść do zwarcia, jeśli wilgoć dostanie się do środka. Odłacz zaciski i wyjmij akumulator. Za pomocą taśmy klejącej i folii polietylenowej lub folii zaizoluj wszystkie zespoły, zwłaszcza te związane z elektronika, alternator. Czujnik prędkości biegu jałowego, skrzynkę bezpieczników, złacza, elektroniczna jednostkę sterująca. Nie wolno dopuścić do przedostania się na nie wilgoci. Najpierw usuń silne zabrudzenia czysta woda. Następnie nanieść środek czyszczący, po uprzednim zapoznaniu się z instrukcja, na całą powierzchnię silnika i pozostawić na czas określony w instrukcji. Należy pamiętać, że chemiczne środki czyszczące są łatwopalne i wybuchowe. Dlatego ostrożność i staranne przestrzeganie instrukcji nie będą nie na miejscu. Podczas oczekiwania usuń brud z trudno dostępnych miejsc jednostki zasilającej za pomocą szczotki lub wąskiej szczoteczki, może to być szczoteczka do zębów. Spłucz powstała PN. W razie potrzeby powtórz procedurę, AZ do całkowitego usunięcia brudu. Na koniec spłucz silnik i podworze woda z węża pod niskim ciśnieniem. Staraj się omijać miejsca, w których znajdują się urządzenia elektryczne, nawet te zabezpieczone folia lub polietylenem. Usunać folię polietylenowa. Wysuszyć silnik, zwracając szczególną uwagę na miejsce, w którym znajdują się świece zapłonowe. Uruchom silnik nie wcześniej niż 12 godzin po umyciu i sprawdź, czy pracuje równo. Jeśli wszystko zostało wykonane prawidłowo, świeżo umyty silnik będzie lśnił czystością i działał prawidłowo. Koszty robocizny zwraca się w postaci zaoszczędzonych pieniędzy, których nie wydasz na myjni. Zalecamy mycie silnika przy ciepłej i suchej pogodzie. Pozwoli to na jego szybsze wyschnięcie. Jeśli mycie odbywa się zima, suszeniu należy poświęcić dodatkowa uwagę. Płukanie układu smarowania. Można to zrobić na dwa sposoby: podjechać samochodem do studzienki rewizyjnej lub na wiadukt. Odkręcić korek spustowy i usunąć zużyty olej. Włać środek płuczacy przez szyjkę. Właczyć silnik na czas określony w instrukcji. Usunąć środek z układu w ten sam sposób. Pozostaw stary smar, ale dodaj specjalne dodatki do czyszczenia jednostki napędowej. Uruchom silnik na kilka minut. Spuść zużyty olej w standardowy sposób. Skaner diagnostyczny. Zawsze utrzymywać stan techniczny samochodu, w tym silnika, na odpowiednim poziomie pomoże skaner diagnostyczny. Można go kupić za jedyne 2000 rubli. Koszt zwróci się w ciągu nie więcej niż dwóch podróży do serwisu samochodowego. Sugerujemy rozważenie Scan Tool Pro Black Edition, ale możesz wybrać dowolne inne. Jeśli jest złacze ODB2, skaner będzie pasował zarówno do nowych, jak i starych samochodów. Może być używany do diagnozowania nie tylko silnika, ale także powiązanych systemów samochodu.
Skaner łączy się przez Bluetooth dla urządzeń z systemem Android lub Wi-Fi dla urządzeń z systemem iOS. Dane o stanie samochodu wraz z opisem bieżących problemów wyświetlane SA na wyświetlaczu telefonu komórkowego lub tabletu. Ważne jest, aby zakupić zrusyfikowany skaner. Wideo o tym, jak i czym czyścić skrzynię biegów z brudu.